Siedziałem sobie tak chwilkę dzisiaj w internecie i wyświetlił mi się celebryta, który pokazuje, jak spakować plecak ewakuacyjny. Jeden z polityków też mówił, no jak ten plecak spakować. No i tak mam takie zapytanie do was. Co wy, kurwa, prowokujecie do tej wojny, wyzywacie tych ruskich, tego Putina, a później chcecie uciekać? Jak to jest? Jak to jest? No, tak się przyglądam temu wszystkiemu. Pamiętajcie, drodzy obywatele, pierwsze co, to oni spakują dupę na lotniska małymi, dużymi Cessnami, helikopterkami, czym się da. Będą te, zacytuję, gnoje uciekać, a wy będziecie co, walczyć o ten kraj? Ludzie kochani, zastanówcie się, naprawdę zastanówcie się. Ja powiedziałem, w życiu za tych gnoi nierobów nie będę walczył. Dosyć, wystarczy, że na nich pracujemy. Zarabiają najlepiej, szanowni państwo, najlepiej. Oni mają stałe pensje, mają przywileje, w pracy sobie robią fuszki. Po gminach to już nawet nie mówię. Skarbówka, dlaczego się zamykają? Dlaczego się zamykają, szanowni państwo? Dlaczego nie można wejść tam do biura tak jak kiedyś? No bo tam się prywatę robi. Masz święty spokój, możesz sobie prywatną działalność jeszcze, czy tam kogoś działalność u kogoś sobie dorobić, jakiś projekcik zrobić, cokolwiek. Nikt ci na ręce nie będzie patrzył. No to jest piękne. To jest piękne. Dlatego myślę, że te plecaki wam nie pomogą. Myślę, że wy po tych prowokacjach, wszystkich obrażaniach tych Białorusinów, ruskich, pierwsi staniecie w pierwszym szeregu celebryci. Ci, co tak dumnie pokazują i nas instruują, co my mamy robić. Posłuchajcie, fajtłapy jedne, bez doświadczenia życiowego. Całe życie jesteście na naszym garnuszku i wy próbujecie nam pokazać, jak my mamy żyć. Proszę was bardzo. Żygać mi się chce. Żygać mi się chce polskimi sądami i tymi wyrokami przede wszystkim, moim zdaniem, z mojego doświadczenia. Jakie ty masz doświadczenie, człowieku, jeden z drugim? Jakie ty masz doświadczenie? Pensja po 20, 30 czy tam ileś koła. Jakie ty masz doświadczenie? Przecież między ludźmi nawet nie jesteś po prostu, bo się wstydzisz tego, bo się boisz wychodzić między ludzi. Doświadczenie to jest, jak wstajesz rano o godzinie 5, jedziesz, coś robisz, jesteś między ludźmi takimi bezdomnymi, bogatymi, biednymi. To jest doświadczenie.
Życiowe, a nie po prostu wziąć książkę, przeczytać i strugać inteligenta. Jacy wy jesteście inteligentni. Z chęcią bym z niejednym się usiadł i sobie porozmawiał na różne tematy, co w tych książkach jest. Jesteście tępi i głupi, bo co wam w książce napisali, to powtarzacie. A doświadczenie życiowe tego nikomu nikt nie zabierze. Także pakujcie te plecaki i najlepiej wynoście się z tego kraju już. Bo patrzę na ten internet, to aż mnie krew zalewa. Pozdrawiam i miłego weekendu życzę.